Kochani, witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku naszych ludzkich dróg. Dzisiaj tak troszkę ogrodowo upalnie, bo na ziemiach zachodnich, w Gorzowie Wielkopolskim, jest notowana jedna z wyższych temperatur w kraju. Także dzisiaj bardzo słonecznie, bardzo ciepło. Chciałbym dzisiaj, żebyśmy na moment zastanowili się nad taką sprawą dotyczącą naszego domu. Ale domu nie tylko w sensie fizycznym, tylko domu w sensie psychicznym, emocjonalnym, w sensie duchowym. Czy my w naszych domach, w naszych mieszkaniach, w naszych pokojach mamy jakieś elementy, jakieś wskazówki, jakieś przedmioty mówiące, że to jest nasz dom, że to jest nasz pokój, nasze mieszkanie, że my tu mieszkamy. Czy ktoś, kto miałby rozwiązać jakiś quiz, rebus, przedstawiono mu sześć mieszkań i miałby powiedzieć, które z tych mieszkań jest nasze, czy by bezbłędnie powiedział, tak, to jest mieszkanie X, to jest mieszkanie Y, ja poznaję, tu wisi to zdjęcie, tu wisi ten obraz, tu jest ta figurka, to jest na pewno jej, to jest na pewno jego mieszkanie, to jest na pewno ich mieszkanie. Dlaczego o tym mówię? Bo to jest bardzo ważne. To jest niezwykle ważne. Mieć swoje miejsce. Mieć naprawdę, ale swoje miejsce, gdzie mamy umiejscowione w przenośni serce, gdzie mamy umiejscowioną swoją duchowość, gdzie mamy umiejscowione siebie w swoich najgłębszych pokładach. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ terapia czy osób indywidualnych, czy par pokazała mi, że bardzo często za ogromnymi, przebogatymi mieszkaniami, domami, gdy ludzie mi opowiadają o tych, jak powiedziałem, miejscach, tam nie ma znaków, że ja mieszkam, że my mieszkamy. Ten dom jest, jakby ktoś wszedł, to by nawet nie powiedział, że tam mieszka nasza rodzina.
A idąc jeszcze głębiej, my musimy, musimy mieć takie miejsce, gdzie nawet będzie to naszym sanktuarium, tak mówiąc przenośnie, jakimś schronieniem, gdzie wrócimy, gdzie odnajdziemy siebie, a dzięki temu będziemy mogli żyć z rodziną, z partnerem, partnerką. Ale najpierw musimy trafić do domu, który będzie nasz dom. A on może być takim domem, oprócz tego, że go wybudujemy, kupimy, musimy go przyozdobić w sensie takim metafizycznym. Musimy powiesić jakiś obrazek, który jest nam bliski sercu, jakąś roślinkę, która jest nam bliska sercu. Coś, co nam będzie przypominało o naszej może ciągłości, naszej drodze. To będzie wtedy naprawdę nasz dom. To nie będzie dom przejściowy, nie będzie dom do wynajęcia. To będzie naprawdę nasz dom. Jak kiedyś nas zabraknie, nie bójmy się tego, a kiedyś nas zabraknie, to ktoś może spojrzeć na ten obraz, ktoś może spojrzeć na tą figurkę, powiedzieć, to była dziadka, to była ojca, to była mojej ukochanej osoby i jakby jej już nie ma, ale dzięki temu mam z nią łączność, mam z nią relację. Kochani, pomyślmy o tym, jak wyglądają nasze domy, nasze pokoje, czy ktoś wchodząc by rozpoznał, że tak, my tu mieszkamy. Czy, mówiąc jeszcze takim językiem troszkę prehistorycznym, czy umieliśmy zaznaczyć swój teren i poinformować innych, że my, właśnie my, a nie kto inny, tu mieszka. My tu nabieramy sił, my tu nabieramy sił psychicznych, fizycznych, my tu wzrastamy kulturalnie, duchowo. To jest moje miejsce. Pomyślmy, kochani, o tym. Życzę, pozdrawiam wszystkich, wszystkich bez wyjątku. Życzę dobrej niedzieli. Do zobaczenia na tych naszych ludzkich drogach. Trzymajcie się, kochani. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich. Wszystkich bez wyjątku.